Okej, kto jest faworytem turnieju dzisiaj? Faworyt? Alan Bukiel. Faworyt jakiś inny?
Darek.
Darek. O, danke Thomas. Noch jemand? Faworyt? Okej, kto wygra bonus turniej? Wer gewinnt Bonus Turnier?
Falk.
Falk? Ist okay. Ich gewinne Einzel. Falk? Kann sein. Okej, viel Glück, dobrej gry i pamiętajcie, widzimy się za tydzień już, czyli piątego lutego.
Czyli w bonus turnieju gra tylko tam kilku gości?
Tak.
No bo jak przejdzie osiem osób do głównego,
No. To cztery, sześć zostaje.
E,
Pięć.
to pięć zostaje do bonusa.
Mówiłem, że matematyk.
to może zdecydujemy, że ci, że ci, co świadki wylatują, też zagrają w bonusie.
Mówiłem, że matematyk.
Chcecie? Ci, co w ćwiartce wylacą?
Nie, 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 dobra, nie, no.
Nie kombinujmy, trzy punkty są też na wagę złota.
Dobra, okej.
Chcesz w bonusie, to sobie przegraj wszystko.
No to krótka rozgrzewka, proszę wziąć piłki i jedziemy. Tomas piłki. Tomas, hast du die Bälle? Ja. Adam, Bälle.
Dawaj.
A jesteśmy na oczywiście Copa Rosenhof Darek.
Dawaj. Kopa A.